La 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 love is love.
Dzień doberek! Witam Was serdecznie w kolejnym daily vlogu. Dzisiaj zabieram Was ze sobą do miasta, zobaczymy jarmark bożonarodzeniowy. Póki co jest rano, ja muszę się szykować, oczywiście standardowo w pośpiechu. A że jest to mój jedyny dzień wolny do końca miesiąca, no to muszę go w pełni wykorzystać, także pomyślałam, że czemu by nie spędzić tego dnia z Wami, a raczej Wy moglibyście spędzić go ze mną, oglądając daily vloga z dnia. Także co, zapraszam do oglądania, ja lecę się szybko szykować i ruszamy w miasto. Okej, jestem gotowa, idę, wyszłam z domu, jak zwykle wszystko w biegu, czemu by nie. Także no co, ruszam w miasto, tak wygląda mój make-up, robiony oczywiście na szybciutko. Pizga jak cholera, mój outfit no taki mało zimowy, ale częściowo będę też w galerii, także nie będę marzła. Ale widzę, że zbiera się na deszcz, także myślę, że odezwę się już w mieście. Ale świątecznie. Ja jestem na jarmarku.
Ooh, Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby. Well, it's Christmas time and all the family's near, but I can't stop thinking how I wish you were here. And decorations hanging from every tree make me wish my baby were here with me. Say, ooh, Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby. Stores are filled with shoppers' glee, and no friends come by that I haven't seen. But my heart still longs for you above the rest, 'cause I can't stop thinking about you, I confess. Ooh, Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby.
Last Christmas gra, także jest świąt, jest klimat świąteczny, także moja wizyta na jarmarku bożonarodzeniowym dobiega końca, za mną jeszcze ostatnie stoiska, także wam na pewno pokażę.
Merry Christmas, baby. Ooh, Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby.
Wracam do domu w końcu. I jestem sama w windzie, więc odzywam się, jestem padnięta, przemoknięta i zmęczona. I dojechałam, także lecę do auta. Bardzo proszę, wróciłam do domu, będę nagrywać dla Was Q&A. Zrobiłam małe porządki i zaraz jeszcze będę nagrywać zdrapeczki, mam na dwa odcinki. Patrzcie, jakie piękne dostałam etui na zdrapkę. Świąteczny kalendarz, matko, nazwa mi wyleciała z głowy. Także tutaj piękne etui, to będzie na jeden odcinek, na drugi odcinek też mam zdrapki, także zaraz na kanał Tina Ha Games będę dla Was nagrywać. I jak mnie widać w takim świetle, bardzo piękna, mocna lampa, po prostu odkryłam swoje nowe miejsce do nagrywania. Te piękne moje poduszki, które przyszły do mnie, są świetne i naprawdę robią dużą robotę. A tutaj proszę bardzo, nie wiem czy widzicie, mój leniuch leży, który pilnuje zawsze mnie przy nagrywaniu. Także biorę się szybko za nagrywki i czas będzie coś zjeść. I ogólnie gdyby nie ta lampa, to jest ciemno jak cholera, a nawet nie ma czwartej godziny. Masakra, która panuje za oknem, po prostu tworzy taką ciemnię w domu. Filmik się już tutaj renderuje ze zdrapkami, bo sobie przypomniałam, że przecież na 17 dzisiaj zdrapki. W tle proszę bardzo kartony na shuffling. I co? I proszę bardzo, dziś na obiad jem hamburgera domowego z kotletem drobiowym, także zabieram się za jedzonko i zaraz lecę dalej nagrywać. Okej, u mnie nastał czas odpoczynku i relaksu. Co miałam zrobić, to porobiłam. Teraz po prostu już sobie tylko wyleguję się i odpoczywam razem z Lilką, także mamy totalnego lenia, nic nam się nie chce <laughs> naprawdę. Także fajnie mieć taki dzień wolny dla siebie. Także myślę, że co nieco Wam pokazałam. Jeśli Wam się podobało na jarmarku razem ze mną, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, będziecie zawsze ze mną na bieżąco. Jeśli chcecie daily vlogów więcej, no to dajcie koniecznie znać. A tymczasem ja się żegnam już z Wami. Lecę jeszcze zrobić maseczkę jakąś na twarz, zmyć makijaż i wyleniuchować się do końca dnia na maksa, wykorzystać dzień na leniuchowanie. Także dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!